Zaginione dzieci. Co się naprawdę stało? Miałam dziewięć lat, kiedy zrozumiałam, że mój ojciec porywa dzieci. Zamknięte na klucz drzwi do piwnicy. Stłumione dźwięki w nocy, ale to mały niebieski tenisówka, którą znalazłam ukrytą w jego ciężarówce. Wszystko mi potwierdziła. Napasowała do plakatu zaginionego dziecka. Tomek Banasik, lat siedem, ostatni raz widziany w Parku Zachodnim, zaledwie pięć kilometrów od naszego domu. Co to jest, tato? Zapytałam, pokazując but. Widelec mojej mamy wypadł jej z ręki, a jego twarz nie zmieniła się ani trochę i to właśnie przeraża mnie najbardziej. Po prostu starł usta serwetką i powiedział: Skąd to masz, Elu? Z twojej ciężarówki. Wyszeptałam, czując, że popełniłam ogromny błąd. Tej nocy słyszałam, jak się kłócą, a potem coś się rozbiło. Rano mama miała rozciętą wargę, którą tłumaczyła wbiegnięciem w drzwi. Bucik zniknął. Od tamtej pory zaczęłam wszystko notować. Pięcioro dzieci w ciągu trzech lat. Wszystkie w promieniu trzydziestu kilometrów od naszego domu. Wszystkie w wieku od sześciu do ośmiu lat. Wszystkie zniknęły bez śladu. Stałam się niewidzialna w swoim własnym domu. Idealnym szpiegiem. Tygodniami pracowałam nad kopią klucza do piwnicy. Kiedy w końcu ją miałam, ojciec był w pracy, a mama nieprzytomna w łóżku. Schody do piwnicy skrzypiały pod moim ciężarem. Powietrze pachniało wilgocią i metalem. Nie było tam dzieci, tylko betonowe ściany, kratka ściekowa na środku podłogi i duża metalowa szafa. W środku polaroidy, dziesiątki, małe twarze patrzące prosto w obiektyw i mapy, szczegółowe trasy w lesie z zaznaczonymi iksami w odludnych miejscach. Właśnie wszystko odkładałam na miejsce, kiedy usłyszałam jego ciężarówkę na podjeździe. Miał wrócić dopiero za kilka godzin. Następnego ranka ogłosił, że jedziemy na biwak. Tylko we dwoje. Mama nie patrzyła mi w oczy. Wiedziałam, co to znaczy. Stałam się zagrożeniem. Ukradłam mamie telefon i schowałam go w skarpetkę. W plecaku miałam też kuchenny nóż zawinięty w t-shirt. Jechaliśmy godzinami, głęboko w las, żadnych mijanych aut, nucił pod nosem do radia, jakby wszystko było normalne. Jakby nie planował mnie zabić, gdy zapadł zmrok, rozpalił ognisko. Pięknie tu, prawda? Nikt w pobliżu przez kilometry. Dlaczego to zrobiłeś, tato? Pytanie uciekło mi, zanim zdążyłam je zatrzymać. Nie udawał, że nie rozumie. Niektórzy rodzą się inni, Elu, z potrzebami, których nikt nie rozumie. Zamierzasz mnie zabić? Mój głos był spokojny. Mimo przerażenia. Wyglądał na zaskoczonego. Zabić cię? Jesteś moją córką? Ujął moją dłoń. Przywiozłem cię tu, żeby ci wszystko wyjaśnić. Jesteś już wystarczająco duża. I wtedy zrozumiałam coś gorszego niż śmierć. On chciał uczennicy. Muszę do toalety, powiedziałam. Wstałam i odeszłam kawałek w las. Wyciągnęłam telefon i wybrałam sto dwanaście. Pierwszy raz. Brak zasięgu. Drugi raz. Znowu nic. Trzeci raz. Połączyło. sto dwanaście. W czym mogę pomóc? Mam na imię Ela Czarnecka. Mój ojciec to Ryszard Czarnecki. Porwał co najmniej pięcioro dzieci. Zabił je. Jesteśmy w lesie państwowym. Nie wiem dokładnie gdzie. Ela? Jego głos dobiegł z lasu. Wszystko w porządku? Połączenie przerwane. Usunęłam je z historii i wróciłam do ogniska. Tej nocy, gdy jego oddech się uspokoił, wyszłam z namiotu. Biegłam, aż jego latarka mnie namierzyła. Ela! Jego głos niósł się przez drzewa. Nie jestem zły! Wróć! Biegłam szybciej, aż potknęłam się i upadłam. Telefon roztrzaskał się o kamień. Wiem, że zadzwoniłaś, powiedział, zbliżając się powoli. Czy połączenie doszło? Wstrzymałam oddech, ściskając nóż. Masz pięć minut, Elu. Potem cię znajdę. Gdy jego kroki się oddaliły, usłyszałam dźwięk śmigła i syreny. Zbliżały się. Wyszłam z kryjówki i zaczęłam machać rękami, gdy reflektor z helikoptera przeczesał drzewa. Znalazł mnie. Upadłam na ziemię, układając ciało w kształt wielkiego X. Mama twierdziła, że nic nie wiedziała. Mieszkam teraz u babci w innym stanie. Czasem budzę się z myślą, że słyszę otwierające się drzwi do piwnicy. W tę noc przypominam sobie jedno. On już nigdy nie wyjdzie z więzienia i ja już nie jestem tą przerażoną małą dziewczynką.